Siemanko, dzisiaj będziemy część trzecia. Będziemy dzisiaj robić te z kaktusa i będziemy się podkradać do domów. Tylko najpierw muszę zobaczyć, czy jest jakiś bogaty. Jest, czy nie ma. No ciekawe. Kurde, nie ma, ale i tak będziemy się wkradać. Co do tego chociaż. Jak tutaj ktoś jest? Nie, nikogo nie ma. Nikogo. Zbiorę to śpiwór. O, idealnie. Jest tu ktoś? Nie ma. Ciekawe, co tu jest. No tak, tu kibel. Jest tu w ogóle jakiś safe? Chyba nie. Jest czy nie ma tu sejfu? Nie, nie ma. Dobra, to do tej będziemy. Tylko czy tam ktoś jest? Nie wiadomo, ale tam na pewno pewnie ktoś jest. Kurde, nienawidzę stawiać tych śpiworów. Tam na górze jest safe. Jest tu ktoś? Czy na tym Brookhaven w ogóle ktoś jest? Bo w tych domach nikogo nie ma. A, i podstawowe rzeczy. No śpiwór, bomba. Aha, Wolek, ja jeszcze nawet sejfu nie wysadziłam. Dobra, to może na innego Brookhaven się tepniemy. Może na tym będzie. Ta jest chyba. Tylko czy to jest to samo? Nie. Nie jest. Jak zwykle tutaj nie ma żadnego bogatego domu. No, ludzie, tepajcie się na serwery. Dobra, tutaj otwarta chata. Nie ma. I już zamknięta. Ciekawe, kto chce mnie tam wziąć.
Nie. <clears throat> Tepam się na inny serwer. Ciekawe, czy tu coś będzie. Jakieś dymy. O! A nie, to na sprzedaż. Ten dom. O, jest. Tych okolic nie znam. Dobra, ale podstawowa rzecz. To bomba, śpiwór. To jeszcze ostatnie, nie pamiętam, co to było. Dobra, ale chyba już. Nikogo tu nie ma, to dobrze jest na razie. Czerwony dance. Kurde, nie mogę tego postawić. O, już mogę. Kurde, nie mogę tego myszką akurat postawić. Kurde, nawet tym nie mogę. Kurczę, jak ja mam tu wejść? No. Tak się też nie da. To może trójka. To może to chociaż zadziała znowu. Kurde, muszę się coś zresetować. Teraz mogę? Mogę. Ech. Coś nie z Polski szkoda, bo tak to by było fajnie. Ale co dopiero to ja ze szkoły wróciłam. O Jezu, tam ktoś jest. Ja widzę, tam ktoś jest. Dobra, to od tyłu, to od tyłu. Nie da się od tyłu, kurde. To tutaj. No, ale jestem kaktusem, nikt mnie nie widzi.
Kurde, nikt mnie nie widzi. Nawet mnie rąk nie widać, to ja jestem niewinnym kaktusem. Kurczę. Przecież dużo jest. Ty, idealny sposób, taki fajny. Widzieliście, jak ja to zrobiłam w ogóle? No, kolejny odcinek. Kolejny odcinek, part 4 będzie o kaktusie. Tym razem z moją siostrą. Mają. Dobra, to może do niej chociaż. A, to ona, to ona, to ona, to ona. To ona była. O Jezu. O, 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 jest, jest. Kurczę, jest. No niedługo ten odcinek będziemy kończyć już. Lecę. A to tamten jest. I znowu robimy to, co wiecie, jak to robimy. Jesteśmy na górze i wysadzamy ten sejf. E, R, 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 many, many, many. To papa.